Hej dziewczyny i chłopaki, znacie małopolskie smaki? Może mama, tato wie, co się w Małopolsce je. Hej! Karp zatorski, jagnięcina i suska sechlońska, chleb prądnicki, redykołka i jabłka spod Łącka, Obwarzanek i oscypek, lisiecka kiełbasa, piękny Jaś i jeszcze bryndza, smakołyków masa. Kiedy wilczy głód poczujesz i brzuch burczy, lamentuje, zanim połkniesz byle kość, wybierz sobie z tego coś. Karp zatorski, jagnięcina i suska sechlońska, chleb prądnicki, redykołka i jabłka spod Łącka, Obwarzanek i oscypek, lisiecka kiełbasa, piękny Jaś i jeszcze bryndza, smakołyków masa. Hej dziewczyno i chłopaku, kosztuj, kosztuj, próbuj, smakuj. Nie ma to jak dobrze zjeść, dobrze zjeść i cześć! Karp zatorski, jagnięcina i suska sechlońska, chleb prądnicki, redykołka i jabłka spod Łącka, Obwarzanek i oscypek, lisiecka kiełbasa, piękny Jaś i jeszcze bryndza, smakołyków masa.